W dzisiejszym odcinku najzdrowszy lek na świecie, a przede wszystkim w Polsce, czyli o smalcu gęsim będzie wszystko. Zapraszam do oglądania. Witajcie drodzy widzowie. W dzisiejszym odcinku o smalcu, jako że smalczyk to nowa, już dopiero sezon się powoli zaczyna, także jeszcze jest rzadki, a opowiem wam szczerze, że to jest antidotum na wiele, wiele, wiele schorzeń. Na pewno jest to, jeśli ktoś pamięta od naszych babci, to lek na wszystko, jak to mówią, przede wszystkim na przeziębienie. I o tym wszystkim w dzisiejszym odcinku i przede wszystkim od czego zacznę. Zacznę przede wszystkim od takiej kwestii, od składu tłuszczu, czyli tłuszczu gęsiego, smalcu. Nawet się gęsi za nami tutaj patrzą, że mam rację, tak? Prawda? Prawda. <laughs> Jeszcze ten. I słuchajcie, tutaj jest skład kwasu omega-3 do omega-6, czyli ten najbardziej wartościowy, najbardziej właściwy stosunek z kwasów tłuszczowych omega-3, czyli tych w trzecim właśnie łączeniu, do tych w szóstym omega-6. Taka dla zapamiętanie dla Was, żeby o tym pamiętać, czym to się różni. I jeśli mamy stosunek omega-3 do omega-6 na bardziej właściwy, nie będę tu mówił liczb, bo pewnie nikogo to po prostu nie ten, nikogo to po prostu, nikomu to niepotrzebne. I w tej kwestii chodzi o to, że ten smalec, te kwasy tłuszczowe nie osadzają się na tkankach krwionośnych. A wręcz tutaj opowiem bardzo właśnie o takiej bardzo właściwości tego smalcu, czyli tego tłuszczu gęsiego, że on ma, są takie badania przeprowadzane, że on ma właśnie właściwości antymiażdżycowe. Czyli jeśli ktoś ma miażdżycę, to w ten smalcu są takie anty właśnie miażdżycowe substancje, które płyną w układzie krwionośnym i zabierają jakby te właśnie substancje, te tkanki, te malutkie cząstki tej miażdżycy zabierają i wydalamy to i z tego możemy miażdżycę naprawdę się pozbyć, czyli leczy nas z miażdżycy, smalec gęsi. Wracając do tego stosunku omega-3 do omega-6, który właśnie ten cholesterol się nie odkłada, czyli ten kwas tłuszczowy się nie odkłada.
I tutaj jest ta kwestia właśnie, że tutaj dzielimy cholesterol na ten dobry, czyli HDL, i ten zły, czyli LDL. I tutaj chodzi o to, że jest bardzo dużo tych cząstek HDL, czyli tego zdrowego cholesterolu, który się nie odkłada na tkankach krwionośnych. Bardzo jest mało tego LDL, także znikome są właściwości tego tłuszczu gęsiego, żeby się odkładały właśnie na komórkach. Czyli to działa bardzo prozdrowotnie. I wracając tutaj do tej kwestii właśnie o tych babcinnych tematów, czyli to, że jak byliśmy przeziębieni, czy chorzy, czy teraz, jeśli ostatnimi czasy koronawirus panował, no to wtedy bardzo wiele osób chciało ten smalec gęsi i się pocierało tutaj na klatce piersiowej i to powiedzmy udrożniało i nasz układ oddechowy, i nasze płuca oczyszczało i temperatura spadała, także to są jeszcze takie właściwości tego smalcu, które do końca nie są zbadane. Po prostu nie są zbadane, ale wszyscy wiemy, że to działa. I słuchajcie, i jeszcze właśnie kwestia kwasów, to też jest wiele właśnie w smalcu gęsim kwasu oleinowego. To jest taki kwas, który jest właśnie w oliwach, z oliwek. Dlatego też jest tak dobrze przyswajalny. I na to jest też dobry smalec gęsi. No teraz już ever, forever, jak to ładnie można powiedzieć. Wracamy do smażenia na smalcu, jakimkolwiek na smalcu zwierzęcym, ponieważ jest lepiej przyswajalny, ale przede wszystkim chodzi o temperaturę, jaką może osiągnąć. Więc smalec gęsi może osiągnąć 220-240 centymetrów, <laughs> stopni, jeśli chodzi o dogrzanie, czyli ogólnie możemy na nim smażyć i jest to bardzo zdrowe, nie osadza się na komórkach ten tłuszcz. Tu z kolejnym punktem, jaki można tutaj w kwestii takiej bardziej smakowej powiedzieć o smalcu gęsim, to, że ma to taki, no jak to mówią, lekko orzechowy smak, jest bardzo delikatny, nie śmierdzi. <laughs> Nie śmierdzi właśnie. Sam smalec ma ładny, delikatny zapach. I tutaj dodamy taką kwestię, że jeśli coś gotujemy, gotujemy rosół, bądź coś smażymy, schabowe, zrazy, tak u nas to się ładnie nazywa, myślę, że to też ma w całej Polsce też ma taką nazwę, cokolwiek, to smalec gęsi doda nam walorów smakowych. Także warto go używać do podsmażania, bo też i na pewno smak łapie dużo szybciej potrawa właśnie z dodatkiem smalcu gęsiego. A tutaj jeśli chodzi o kwestię rosołową, no to też to już na pewno w wcześniejszych odcinkach powtarzałem, że nie mamy smaku, bo gdzieś jest na jakiejś chudej, na chudym kurczaku bądź na kurczaku ze sklepu, to wtedy dodamy łyżkę smalcu gęsiego i on jak najbardziej podbije nam smak. Właściwości też zdrowotne smalcu jest to, że ma bardzo dużo witaminy A, D, E i K, co właśnie wpływa na naszą zdrowotność i tu jest ta kwestia, którą żadne inne smalce nam nie podbiją, wracając do tego smalcu gęsiego. Jeśli też chodzi o właściwości smalcu gęsiego, no to on się roztapia w temperaturze właśnie pokojowej. Tak tu widzimy, on jest teraz jeszcze rzadki, bo jest świeży, bo jeszcze nie ściął się i też sama kwestia przygotowania tego smalcu jest taka, że jeśli na przykład wstawiamy ten tłuszcz, właśnie ten gęsi, to nie możemy go przegrzać. Że smalec musi mieć taką słomkową, musi, najlepiej jak ma taką słomkową właśnie wygląd, słomkowy kolor, bo jeśli to przegrzejemy, to on traci właściwości i na to trzeba bardzo uważać. Czyli lepiej go nie dogotować, niż go przegotować, tak powiem dosadnie. I tu opowiem Wam jeszcze o takiej historii, jak to, że mamy smalec gęsi biały, mamy smalec gęsi żółty i od czego to zależy. I są trzy wypadkowe tego koloru. Pierwszą wypadkową kolor, że jest żółty bądź biały, jest to, jakiej rasy mamy, z jakiej gęsi mamy ten smalec. Czyli jeśli mamy z białej kołudzkiej, na przykład z linii, a nie, to jeszcze o linii powiem później. Mamy z białej kołudzkiej, no to tutaj jest różnie, raz się trafi żółty, raz się trafi biały, ale to w drugim punkcie bardziej opowiem. Jeśli mamy z pomorskiej bądź z innych ras, czy landy, czy coś, to już tam mamy bardziej żółty, czyli chodzi o tego, że rasa ma znaczenie, jeśli chodzi o kolor smalcu. Drugą wypadkową właśnie jest to, z jakiej linii jest, czy jest z żeńskiej linii, czy z męskiej linii. Czyli jeśli mamy w gęsiach białych kołudzkich linię żeńską W11 i męską W33, chyba dobrze mówię, mogę się pomylić, ale tak mi się wydaje, że tak to jest, no to wtedy Jedna jest bardziej żółta, druga jest biała. I teraz tutaj jest nie wiadomo, która jest dominująca w potomstwie i wtedy też ten właśnie kolor smalcu jest różny. I trzecią wypadkową jest to, jak są karmione. To jest też, ale to jest tylko 30% tego, jak są karmione. Czyli jeśli mamy za dużo białka, są przebiałkowane, to smalec będzie biały. Więc tutaj powiem, że odpowiedź jest taka, że nie każdy smalec biały, nie każdy smalec żółty jest równie hodowany, żeby, czy to jeden jest bardziej naturalny, drugi mniej naturalny, właściwości ma takie same. Czyli teraz jeśli jest biały, a wiemy właśnie skąd pochodzi ta gęś, znamy rolnika, znamy hodowcę tego danego i wiemy, że one nie były pędzone, czyli zamknięte w czterech ścianach, była dana zielonka i ten, no to wiadomo, że nie są przebiałkowane, to wiadomo, że ten smalec będzie najwłaściwszy. I teraz tak dokładnie, na co jest smalec gęsi i w czym on nam jako zdrowotnie pomoże. I zacznę od tych przepisów babcinnych, czyli na kaszel i na przeziębienia, czyli te właściwości witaminowe bardzo dobrze wpływają właśnie na kaszel, no i też odporność bardzo wzmacnia, łącząc smalec gęsi z mlekiem, z cebulą i nie, z mlekiem i miodem i właśnie smalcem. Podwyższymy sobie odporność tu pod tym względem. Też jest bardzo dobry właśnie pod tym względem na kaszel, czyli smarowanie tutaj piersi, właśnie klatki piersiowej pomoże nam w otworzeniu skóry i lepszym oddychaniu. Drugą rzeczą, w czym pomoże nam właśnie smalec gęsi, to w bólach stawowych. Dlaczego? Z tego względu, że ma właściwości rozgrzewające. I smarując sobie ładnie różne stawy, możemy tym właśnie oto smalcem gęsim poprawić sobie raczej ból, żeby był mniejszy, to właśnie możemy dzięki smalcowi gęsiemu. Kolejną, co możemy poprawić sobie właśnie zdrowotność układu krążenia ze względu na te kwasy tłuszczowe, czyli ten kwas oleinowy i te jednonienasycone kwasy tłuszczowe, czyli omega-3 i omega-6. Właśnie te wyściołane tkanki krwionośne, lepiej przepompowują nam krew w żyłach i stąd poprawiają nam właśnie to krążenie. I z takich kolejnych punktów, czyli mamy już odporność, mamy na krew, na stawy i poprawia stan skóry. Teraz jest stan skóry, czyli powiedzmy regenerację jakichś ran na skórze dzięki smalcowi, regenerację stanu, czyli bo natłuszczamy skórę. I tutaj właśnie jeśli też mam już takie powiedzmy informacje, że kobiety natłuszczają włosy, czyli zostawią sobie, rozumiem, odżywkę właśnie ze smalcu gęsiego i to bardzo, bardzo pomaga. Także tutaj wszech i wobec wykorzystanie smalcu gęsiego właśnie w kosmetykach, kosmetycznie jest jak najbardziej właściwe. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, zapraszamy do następnego odcinka, więc ten smalec to jest jedno wielkie cudo.